Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj szukamy wygranych. Dwa razy krzyżówka, raz słówka i raz szmaragdowe dolary. Zdrapeczka z numerem szesnastym. Szukamy szmaragdu albo podkowy. Szmaragd albo podkowa. Także na razie nie ma nic. Garnek znowu, nie ta zdrapka. Szmaragd albo podkowa. Hmm, hmm, hmm. No niestety, niestety. Będzie pustak? Tak, proszę Państwa, jest pustak. Także zdrapka przegrała. Zobaczymy sobie, co słówka tutaj nam przedstawiają. Co słówka nam przedstawiają? Zaczynamy od literki, od literki I. I jest gil, ale my nie chcemy, piwa też nie chcemy. Do Wietnamu też się nie wybieram. G, gil. Oj, ten gil nas prześladuje dzisiaj. O. Osa zaraz nas upieprzy nas. O. Ok. A. Znowu ta osa. A. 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 Jeszcze tu jest A. Jedziemy ostro. C. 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 Y. Y. T. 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 W. No to mamy tu W, tu W, tu W, tam B M W. I mamy E. Mhm. H. L. Jest, mamy gil. Jest pierwszy gil. Pierwszy gil. L. OK. M. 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 K. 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 S. Jest osa. S. S. I F.
F. No, czyli mamy dwa słowa. Nie było N, nie było R. Mhm. No dobrze, no nic tu nie wymyślimy. Może krzyżówki nadrobią. Może krzyżówki nadrobią. K. Jest K. Oko. Knot. Walentynki. Ale już po nas, po, znaczy po nas, po, na, po tym sezonie walentynkowym także nie ma C. Cytr wypity, bo to walentynki. Mm, J. Jest tutaj J. T. Tadeusz gdzieś tu polas. Mhm. U. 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 F. B. Mamy Bóg. B. Ok. Jeszcze gdzieś nie. A. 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 Mhm. H. Nie ma H. S. Jest S. Tu jest S. I tu jest lis. E. I. I. Lis. O. Oko. O. O. Tu jest jeszcze A. I tu P. Nie ma P. Z. Z. I D.
D. D. No dobrze, mamy Bóg. Mamy oko. I co, więcej nic nie mamy? R. Nie było R. L. F. F. Ale nie było L. Także pustak, moi drodzy. No bo nie widzę nic. Chyba że wy widzicie, ale ja nie widzę. Bóg, oko. Bóg, oko. Nic więcej nie widzę. No, no i ostatnia krzyżowa. Jedziemy. Adam. Adam. Adam dwa. Adam trzy. Adam cztery. Adam pięć. Adam sześć. Adam siedem. Adam osiem. Ośmiu Adamów. Felix. Nie ma Feliksa. Mamusia jest mamusia z Mom's Cakes. Mamusia z Mom Cakes. J. Panie Janie, proszę się przyznać. W. Jest W. K. Jest K. Kos. Irak. Oko. U. Nie ma. S. San. S. Kos. T. D. Jest D. Jest D. N. N. I tu było A. Patrzcie. N. Czy ktoś widzi N? Tu jest N. Tu jest N. I tu jest jeszcze N. L. L. Y. Y. E. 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 I to też jest E. I. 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 To mamy jedno, dwa. Z. Z. Z.
Mhm. I P. F było. B nie było, ale B nie ma. Także mamy raz, dwa, R, O nie było. R, O nie było, O nie było, B nie widzę. Raz, dwa. No niestety, dwa słowa tylko, moi drodzy. Kaplica, nie? Po całości. Kaplica po całości. Co możemy zrobić? Możemy tylko dać łapkę w górę na pocieszenie. Na pocieszenie. Na razie, cześć.